pracy, jak się ma tatuaż.
No.
A on, no on nie wie, nie?
A, to mówiłeś mi.
A on, a on się pyta, jakbym so, so, sobie zrobił tatuaż na czole, fuck you. <coughs> To wtedy <clears throat> ja mówię, bezrobocie stuprocentowe. <laughs>
Słyszałem.
No.
Jaki był kawał z, murzy- z tymi białymi na Facebooku, co pisałem.
Taki sam jak ten. Ty mnie nagrywasz, ciulu.
<laughs> No co ty?
Odwróć, odwróć telefon.
Jak ja cię nie nagrywam.
No patrz, włączy.
No nie nagrywam cię.
<laughs>
<laughs>
SpongeBob.
Nie robię.
Z ciebie jest.
<laughs>
Ciebie jest.
Z czego cieszysz?
Dobra, pociśnij mu.
Czemu wysługujesz się moją siostrą?
Pociśnij mu.
Jesteś smerfem i jesteś krem z okularami i jesteś śmiechu i jesteś...
Gadasz głupoty. No, co się zasłaniasz? Będziesz na necie. Na YouTubie, a ty z czego się śmiejesz? Ty też będziesz.
No i to ty też będziesz.
Odsuń się.
Bo jeszcze mam twoje filmiki.
Come on.
Ale to jeszcze chwila, bo gruby ma ósmy do mnie dzwoni.